SellBEST to sklep internetowy oferujący produkty dla Ciebie i Twojego domu. Wszystkie produkty z oferty czekają na wysyłkę w naszym magazynie. Pracownicy Biura Obsługi Klienta dokładają wszelkich starań, aby rzetelnie przekazać klientom niezbędne informacje. Nasi doradcy pomogą Ci w wyborze urządzenia dopasowanego do Twoich potrzeb, a załoga magazynu szybko skompletuje Twoje zamówienie, abyś dostał je na czas. Wiemy, że potrzeby naszych klientów stale wzrastają, dlatego prowadzimy analizę rynku, podążając za światowymi trendami. Bazując na wieloletnim doświadczeniu w sprzedaży, stworzyliśmy własną markę produktów THUNDER. THUNDER to marka, która stawia na jakość, bezpieczeństwo i funkcjonalność oferowanych urządzeń. Posiadamy własne zaplecze serwisowe prowadzone przez wykwalifikowaną kadrę. Czynności serwisowe wykonujemy w naszej siedzibie oraz bezpośrednio u klienta. Wielu klientów z całej Europy już skorzystało z naszej oferty. Dołącz do zadowolonych klientów sellBEST!